Witam i przybywam z szybką wskazówką odnośnie makro. Chciałbym Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, która jest często niezauważana przez słabszych graczy na soloQ, a właściwie nie rzecz, a dokładniej mówiąc jeden moment w grze, który jest często pomijany, bagatelizowany, a myślę, że jest ważny, jeśli ktoś chciałby grać poprawnie i nie przegrywać gier. Najczęściej mówi się na ten moment early into mid transition, czyli jest to przejście między early a mid game'em i tutaj jest ten problem, że trudno jest jednoznacznie dla 100% przypadków, dla każdej jednej gry precyzyjnie określić, kiedy to następuje, no bo są wyjątki, ale generalnie chodzi o moment, w którym kończy się laning phase, a zaczynają się pierwsze rotacje, swapy i zazwyczaj dzieje się to po wzięciu przez kogoś towera, chociaż też nie zawsze, bo na przykład można sobie wyobrazić, że top lane dopuszuje topa, stepuje albo po prostu pójdzie z buta na bota, pójdzie tam też jungler, bot tam jest, zabijają przeciwny bot lane, biorą dwa plate'y, ale nie biorą towera, zabijają Drake'a, tyle co wzięli Drake'a, więc cooldown, aż się znowu zrespi, jest dość długi i ten top lane, który tu przyszedł, czy tam tepnął, nieważne, zostaje na tym bocie, a bot lane przesuwa się na topa, żeby następnym ruchem zagrać pod Heralda. Takie rzeczy też się zdarzają, ale jakby generalizując, w większości jednak przypadków następuje wzięcie towera, po czym kończy się laning phase klasyczny i zaczynają się pierwsze rotacje i swapy i następuje właśnie coś, co najczęściej ja się spotykam, że określa się mianem early into mid transition. I to jest bardzo ważny moment, żeby zwrócić na niego uwagę, nie zaspać, tylko zrobić odpowiedni, adekwatny dla danej gry ruch na mapie, który oczywiście jest jak zawsze sytuacyjny i trudno będzie o nim mówić ogólnie, bez konkretnych przykładów wyjętych z gry tak jakby. Natomiast zaraz postaram się kilka przykładów takich, powiedzmy, rozrysować, podać jakichś ogólnych schematów, o co mi chodzi, żeby to zobrazować. Najwięcej tutaj do powiedzenia w tym etapie gry będzie miał prawdopodobnie jungler, a w drugiej kolejności mid, ale i tak nie jest, i tak jakby każdy gracz powinien o tym wiedzieć, również pozostałe role powinny dobrze rozumieć ten moment gry, jeżeli chcą grać poprawnie, bo jest to po prostu przydatne, wcześniej czy później przyda się to każdemu i jest to na tyle wartościowe, jest to na tyle, można by powiedzieć, do pewnego stopnia jako koncepcja powtarzalny element makro. On się różni w zależności od gry, zawsze są jakieś czynniki sytuacyjne, ale koncepcja jego, jakby pierwotne założenie jest na tyle powtarzalne, jest to na tyle stały element makro, że nie wyobrażam sobie, żeby ktoś grał poprawnie i nie gubił gier bez tego. Ktoś może nie wiedzieć, nie nazywać tego w ten sposób i robić to intuicyjnie, ale jednak musi to robić, bo jeżeli by przesypiał ten element gry i nie podejmował dobrych działań, to strasznie dużo gier się gubi na tym. To jest jeden z momentów, kiedy pomimo tego, że linie wygrywają, to leci throw. Właśnie w tym miejscu. Może przejdźmy do konkretnych przykładów. Dobra, załóżmy sobie taką sytuację. Gramy po tej stronie, nasz top lane wziął towera i wygrywa. Zazwyczaj, jeżeli ktoś bierze towera, to jest to następstwo tego, że wygrywa, chociaż też nie zawsze, więc przyjmujemy to hipotetycznie. I teraz co ten top lane może zrobić? Po wzięciu towera rozpoczyna się ten etap early into mid transition i zasadniczo on ma dwie opcje główne i kilka pośrednich. Załóżmy, że opcja pierwsza to jest zostać na linii, czyli stać tutaj dalej.
I opcja druga to jest pójść z tej linii. No i opcja pierwsza, zostać na linii, sprowadza się do tego, że może on albo odbić tego wave'a i setupować freeza, to jest opcja 1A powiedzmy, albo może dalej napierać na towera i to jest opcja 1B. Innej opcji tutaj nie widzę, jak on zostanie, no bo albo on będzie napierał dalej na tą linię i będzie pushował, albo on będzie próbował freezować, co się rzadko zdarza, ale teoretycznie jest to jakaś opcja. No, jeżeli on będzie chciał zejść, przepuszować i zejść, no bo chcemy przepuszować, zanim zejdziemy, no to w tym momencie ma kolejne opcje. Opcja druga A, czyli zejść na mida z buta, albo opcja druga B, zabrać tutaj kampy i zająć tą dżunglę, czy to wizję, czy to kampy. Opcja C, Herald. Opcja D, na przykład recall i iść na bota z teleportem i w razie czego odtepować tutaj. I opcja powiedzmy E, stepować na bota po dopuszowaniu. Albo ewentualnie, nie wiem, jeszcze opcja F, gdzie idzie z buta do tej dżungli, chociaż to też jest rzadko się zdarza, albo opcja powiedzmy jeszcze inna, no to Drake, no już nie piszmy tego w nieskończoność. Więc tych opcji nie ma nieskończoność, jest ich dość sporo, ale co by nie było, schematy są powtarzalne. Do jakiegoś stopnia oczywiście, bo cały czas coś się różni, jakieś szczegóły sytuacyjne. I teraz załóżmy, że gramy jako jungler. Następuje ta opcja, w której on cały czas napiera na towera. To my mamy z kolei dwie odpowiedzi, kiedy on wybrał tą opcję. Albo asekurujemy go, czyli gramy tutaj, zajmując kampy, zajmując wizję i asekurujemy go, albo jeżeli on jest silny i sprowadzi do siebie dwie osoby, no to możemy go asekurować i jeżeli wygramy 2 na 2 i szukać czegoś tutaj, albo możemy założyć, że on ściąga do siebie dwie osoby, więc ta część mapy jest 4 na 3, więc możemy w tym czasie iść tutaj i wykonać jakąś akcję, na przykład dive na bocie i wzięcie tego towera, albo po prostu gank i Drake, albo możemy na przykład iść na mida, pomóc midlanerowi dopuszować i zejść z nim na bota, albo zejść z nim na topa i zrobić 3 na 2 akcje, kiedy ten midlaner będzie przykuty, a my we dwójkę idziemy, kiedy on sprowadza dwie osoby i tak dalej, i tak dalej. Tych opcji jest dużo. Natomiast najgorszą z nich jest przespać ten moment i jako jungler na przykład robić golemy. Pomimo że golemy są bardzo wartościowym kampem i obecnie meta opiera się na tym, że chcemy jak najczęściej te golemy czyścić większością junglerów, to tak czy inaczej nie możemy tego momentu przespać. To teraz załóżmy, że on jednak tam nie zostaje, tylko dopuszowuje i idzie na bota po tym. No to my też nie możemy robić tych golemów, tylko musimy tam iść z nim, ponieważ tutaj się przykuwa gość, tutaj przykuwa gościa do tej linii i w tym momencie mamy przewagę zawodnika tam i możemy zagrać pod tempo, możemy setupować dive'a, na przykład 4 na 3, kiedy my idziemy tutaj junglerem, no to on idzie, my plus bot lane kontra, nawet jeżeli jungler tu przyjdzie, to jest 4 na 3, możemy też przejść przez mida, pomóc dopuszować midlanerowi i iść tam w piątkę i tak dalej, i tak dalej. Musimy podjąć jakieś działanie razem z nim, ponieważ co się stanie, jeżeli on nawet ma 5-0 powiedzmy, wziął sobie tego towera, jest bardzo silny, dopuszował i idzie poprawnie przenieść przewagę na mapę, zamiast Zamiast pchać z jakiegoś powodu nie może na przykład pchać tego dalej i poprawnie podjął decyzję, żeby iść przenieść tą przewagę. No i załóżmy, że teraz jest bot lane plus on to są trzy osoby, mid laner zaśpi, jungler stwierdzi, że lepszym pomysłem jest robić golemy i teraz przychodzi tu przeciwny jungler i botlane i teraz jest duża szansa, że oni 3 na 3 ich na przykład zabiją, bo ten botlane był do tej pory do tyłu, więc ta jego przewaga z topa aż tak dużo nie robi, załóżmy. No i zabijają ich i teraz oni to odpuszowują, biorą tego towera albo biorą sobie plate'y, albo jeżeli nie ma plate'ów, to po prostu dopuszowują, nawet jeżeli nie biorą, to rozbijają wave'a, więc gold i exp się traci, biorą Drake'a, ten gość w tym czasie zdążył to dopuszować, więc tutaj gold i exp się traci, on dostaje darmową farmę i tak dalej. I sytuacja nagle jest fatalna i gość sobie wygrał tego topa bardzo mocno, ale przez to, że inni gracze na mapie nie rozpoznali tego przejścia między early a mid game'em i nie zareagowali na niego poprawnie razem z nim, no to nagle ta przewaga nie ma dużego znaczenia i gra się trołuje. Pomimo że można byłoby po prostu tam zejść i zrobić akcję z silnym toplanerem. Albo jeżeli on właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, on idzie, to można byłoby go osłaniać tutaj. Albo cokolwiek, albo nawet nie osłaniając go, jak on sprowadza dwie osoby, iść i zrobić wtedy tutaj z przewagą zawodnika zagranie. Nie zawsze midlaner może zejść, nie zawsze jungler może nawet swobodnie przejść tam też, to też są różne, różne sytuacje, więc to nie zawsze jest błąd, natomiast celem tego filmu nie jest mówić, jak się kto ma zachować dokładnie w każdej sytuacji, bo to jest niewykonalne, to jest zbyt sytuacyjne, zbyt dużo czynników tutaj gra rolę, natomiast chodzi o to, żeby zwracać uwagę na ten moment, bo on jest strasznie ważny, ponieważ ta akcja na bocie, ona determinuje i wyznacza to, co się będzie działo w kolejne 5 minut. I nadaje tempo rozgrywce w jedną lub drugą stronę, albo tracisz na niej tempo, albo zyskujesz tempo. I strasznie ma to znaczenie po prostu. Ponieważ jeżeli ten Jax na przykład, załóżmy, że to jest Jax 5-0, który sobie dopuszował i poszedł. Jeżeli by ten Jax tutaj pozabijał z junglerem, wziął tego towera, dopuszował to, zdążył wrócić na topa, odpuszował topa, poszedł na mida, no to snowballujesz grę. A jeśli on się tutaj wywali, ponieważ jungler postanowi robić golemy i nie przyjdzie, a tutaj przyjdą dwie osoby, bo na przykład mid zejdzie i jungler tu też przyjdzie, jest 4 na 3 i to, że on miał przewagę 5-0, nie da za dużo, no to jak tutaj się wywali, no to nagle sytuacja jest taka, że to ta drużyna ma super przewagę zamiast ta, pomimo tego, że ona miała 5-0 na przykład tego Jaxa teoretycznego i nie wykorzystała tego. I tak samo można powiedzieć, że jest z botem. Załóżmy, że ten bot wziął towera, no to po raz kolejny ten bot wziął towera, więc albo będą szli tu, albo będą freezować, co się rzadko zdarza, więc znowu mają dwie opcje, jeżeli chcą zostać. Albo chcą zrobić to, albo chcą iść na mida, albo chcą swapnąć z topem, w sensie zrecallować, swapnąć z topem. Raczej nie chcą zajmować dżungli, botlane tak zazwyczaj nie robi, chociaż support może zajmować wizję oczywiście w dżungli, deep wardować, więc ta ilość opcji nie jest jakaś specjalnie, powiedzmy, nieograniczona. Ich jest dużo, one podlegają wszystkim innym czynnikom sytuacyjnym i rozgałęzień sytuacyjnych co do najdrobniejszego szczegółu jest nieskończoność prawdopodobnie, albo jest tak duża liczba, że możemy w cudzysłowie powiedzieć, że jest dla nas ona prawie nieskończona, bo nie wyobrażamy sobie, jak duża jest. Natomiast Natomiast i tak głównych schematów jest kilka. No i teraz po raz kolejny jesteśmy sobie tym junglerem i botlane idzie dalej. No to chcemy ich albo osłaniać, albo jeżeli zakładamy, że oni sprowadzą trzy osoby, no to możemy zrobić jakąś akcję z przewagą zawodnika po tej stronie, na przykład Herald, na przykład tutaj Tower, zajęcie chociażby tej dżungli, tutaj dive na midzie, chociaż dive na midzie jest dość ryzykowny, cokolwiek tak naprawdę. Albo mamy opcję, żeby ich osłaniać, albo coś zrobić, ale najgorszą opcją jest robienie campów w tym momencie jako jungler. I to samo, tak jak powiedziałem, tyczy się midlanera. Jeżeli widzimy, że bot idzie dalej, midlaner powinien przepuszować i jakoś ich osłaniać. Albo po raz kolejny iść i zrobić coś tu z przewagą zawodnika, jeśli oni sprowadzą do siebie więcej niż równą sobie ilość osób. I tak samo to się tyczy też z punktu widzenia nawet topa, ponieważ jeżeli oni idą dalej, to też top przydałoby się, żeby na przykład jeżeli freezuje, zaczął puszować, ponieważ istnieje duża szansa, że będzie musiał tam tepnąć, bo ktoś do nich przyjdzie i będą musieli odwracać sytuację. Albo niech top laner dopuszuje i spróbuje sam Heralda zacząć, albo niech shotcalluje coś tutaj, albo niech shotcalluje dive'a, cokolwiek. Chodzi o wykrycie tego momentu. Tak samo może być chociażby w drugą, i to też w drugą stronę działa, bo teraz mówiłem, co by było, gdybyśmy grali po tej stronie i nasz top laner weźmie towera, albo nasz botlane weźmie towera. Z midem też oczywiście to działa, nieco oczywiście inaczej, ale nie będziemy tutaj podawać wszystkich możliwych kombinacji, bo jest ich zbyt dużo, ale to działa też w drugą stronę, kiedy na przykład gramy po tej stronie i to przeciwnik weźmie towera i idzie. No to po raz kolejny mamy kilka opcji. Albo idziemy tutaj i go jakoś zatrzymujemy, zabijamy i shutdownujemy, albo oddajemy to i wtedy na przykład idziemy tutaj i staramy się zrobić coś po przeciwnej stronie, że jak tutaj już przegraliśmy, no to teraz tutaj coś robimy. Więc to działa w dwie strony. Tych sytuacji jakby można by wymieniać te przykłady dalej i tych kombinacji scenariuszy jest bardzo dużo i nie sposób tego wymieniać wszystkiego ani omawiać dokładnie i też nie chcielibyście pewnie, żebym to robił. Potrzeba by było też prawdopodobnie, żeby powiedzieć coś na pewno, czy na pewno coś jest dobrym zagraniem lub na pewno coś jest słabym zagraniem, potrzeba by było dokładnych przykładów wyciętych z gry, bo to wszystko jest tak sytuacyjne do tego stopnia, że potrzebowalibyśmy dokładnej ilości expa i golda na danym czempionie, dokładnych czempionów, które grają w grze, w sensie matchupów, dokładnych ustawień linii, dokładnych timerów na mapie, na kampy, naturalne obiektywy, dokładnego HP towerów, bla bla bla, wszystkiego tak naprawdę. Ale co jest ważne, to to, żeby po prostu zwracać uwagę na ten moment w grze i nie przesypiać go, bo on jest niezwykle istotny. I właśnie chciałem Wam na to zwrócić uwagę, to jest raczej film pod podniesienie świadomości gracza. Niekoniecznie pod jakiś stricte poradnik, co dokładnie zrobić. Takie rzeczy mówię raczej w analizach, na konkretnych przykładach, co i dlaczego. Natomiast early into mid transition, czy jakkolwiek byśmy to nie nazwali lub w ogóle tego nie nazywali, jest to moment, w którym decyduje się i determinuje to, jak będzie wyglądał cały midgame. Ponieważ mamy tą przewagę na topie i tak jak powiedziałem, albo ktoś może dopuszować i zejść i możemy tutaj przenieść tą przewagę, tu dopuszować, zagrać pod tempo, wziąć to i snowballować mapę.
W bardzo dużym uproszczeniu. Albo ktoś zaśpi na golemkach, czy czymkolwiek innym, albo stwierdzi, że dobrym pomysłem jest na przykład, nie wiem, robić kraba i nagle cała ta przewaga się rujnuje. Oczywiście nie jest to film pod to, żeby na przykład toplanerzy teraz mieli wymówkę, że jak poszli na bota i się wyjebali, to to jest wina junglera, który nie odpowiedział, no bo czasami nie może odpowiedzieć, więc warto zaznaczyć, że na przykład toplaner musi patrzeć, czy jungler może na pewno zejść, a to jest inny temat. Czy midlaner może zejść, to jest inny temat. Mówiłem tu na przykładzie głównie junglera i midlanera, że oni, no midlaner ma po prostu tak, że może przepuszować i iść w jakieś miejsce, gdzie będzie się coś działo i wykorzystać przewagę zawodnika, albo po prostu iść i wyrównać dysproporcję zawodnika. Chociażby, więc mówiłem głównie na midlanerze i junglerze, no bo jungler też może iść dużo swobodniej niż inne linie. No botlane raczej na topa ma małe szanse, żeby pójść. Więc mówiłem na ich przykładzie, ale tak samo ten etap gry powinien rozpoznawać botlane i toplane i też być w gotowości. Ma mniejszą opcję dołożenia się do tego etapu gry, ale mają tę opcję i jakby każdy musi o tym pamiętać. Jest jeszcze, co warto wspomnieć, jest jeszcze drugi taki moment, czyli mid into late transition, ale to jest raczej ewentualnie na inny film. O tym by było trudniej mówić o tyle, że jest to mniej precyzyjny jest to jakby mniej doprecyzowany moment, kiedy on tak naprawdę jest, mniej sztywny, mniej, no powiedzmy, jakby nie ma za bardzo wyznacznika jednoznacznego, kiedy on następuje. Różnie to jest. W przypadku early into mid transition można uprościć i zgeneralizować, że jest to mniej więcej ten moment wzięcia pierwszego towera, zazwyczaj przynajmniej. A tutaj trudno jest przyjąć jakiś wyznacznik przy mid into late transition, no bo nie jest to minuta gry, nie może być takim wyznacznikiem minuta gry. Wzięte towery nie mogą być tym wyznacznikiem, ilość golda też nie może być, no nie ma, i tak dalej można by wymieniać, nie ma jednoznacznego wyznacznika, więc trudniej byłoby zrobić o tym film, ale też da się i to też jest kolejny, drugi ważny moment, ale ten jest raczej ważniejszy i jest prostszy. Chyba to tyle. W sensie mógłbym podawać masę jeszcze przykładów, ale polecam Wam po prostu się nad tym zastanowić, że w momencie zazwyczaj właśnie wzięcia pierwszego towera kończy się laning phase i rozpoczynają się pierwsze swapy, pierwsze rotacje. I albo ktoś, kto wziął, jeżeli ktoś u Was jest do przodu i wziął towera, to on może przenieść tą przewagę albo spróbować zrobić jeszcze większą presję, idąc na drugi tower, albo cokolwiek innego. I warto albo go wspomóc, albo zrobić coś po przeciwnej stronie, nie zaspać. Albo w drugą stronę przeciwnik może wziąć ten tower i wtedy albo blokujemy go, na przykład, albo możemy, powiedzmy, nie wiem, przeciwny top laner wziął tower i idzie tu, może spróbujmy dopuszować mida tak, żeby mid był tu przykuty, znaleźć przeciwnego junglera gdzieś i zapingować, żeby bot się cofnął i iść na topa, żeby zatrzymać tego gościa wspólnie, tak żeby bot przy okazji jeszcze z dysproporcją zawodnika postawiony nie zginął. Przynajmniej zmaksymalizować szansę, że nie zginął, no bo ostatecznie soloQ to jest maksymalizowanie szansy, bo nigdy nie wiesz, co ci ludzie zrobią. I mówię, można by mówić jeszcze o tym, jak to jest na midzie, kiedy ktoś weźmie towera, można by było jeszcze mówić o tym, o jeszcze innych scenariuszach, ale chodzi w tym momencie tylko o zwrócenie uwagi na ten moment. On jest bardzo ważny, ponieważ to, co się w nim wydarzy, Od tego zależy wszystko dalej. Gra jest strasznie snowballowa, w związku z czym to, co się tutaj wydarzy, zależy od tego, czy jedna, czy druga drużyna będzie miała przewagę na cały następny midgame prawdopodobnie. Całe następne przynajmniej kilka minut tego midgame'u. Tyle. Dodam, że za niedługo będę rozpoczynał przeprowadzkę, w związku z czym więcej, znaczy jest to koniec filmu, natomiast z takich informacji będę niedługo rozpoczynał przeprowadzkę, w związku z czym ostatnio więcej pracuję, no bo potrzebuję więcej pieniędzy, bo przeprowadzka kosztuje, więc mamy mniej czasu na dłuższe filmy, a nawet jak ten czas mam, to nie mam sił ani chęci, ponieważ niezależnie od tego, czy praca jest związana z LoLem, czy pracuję w innych dziedzinach, to i tak pracuję głosem, w związku z czym nie mam sił na nagrywanie godzinnego filmu po czymś takim. Ale dobra wiadomość jest taka, że kiedy to już się skończy, to powinienem o wiele lepszy internet posiadać po przeprowadzce i co za tym idzie, częściej o wiele streamować. Póki co ja się żegnam. Dajcie znać, czy może drugi film odnośnie mid into late transition to byłoby trudniejsze, ale dałoby się to zrobić, czy może rozwinąć ten temat, może podać jeszcze konkretniejsze przykłady. Tyle w sumie. Także jeżeli się podobało, nie podobało, zachęcam do zostawienia po sobie jakiegoś śladu. Ja się na razie żegnam i cześć.